Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Inside. I lecimy dalej! Ostatnio uciekliśmy od psa, ale znowu to samo! Ej, jak ja miałem dobyć? No zagryzł mnie na śmierć. Okej, okej. Zagryzł mnie na śmierć. Nie rozumiem. Co tu się dzieje? Czekaj, co ja zrobię? Dobra, dalej. Biegnij. Nie no, nie uda się. A ja dobra, wiem co zrobić już. Chyba. Nie musimy skakać. No dawaj, dawaj, dawaj. Okej, git. No i lecimy teraz. O Jezu! Łap się. I teraz co? Pchaj mnie. Pchaj mnie. Dobra, nara. Spadam. Co jest? Co to za wózek? O, widziałem tą ankietę, nie? Chcieliście Little Nightmares, a potem Resident Evil, więc najpierw Little Nightmares zrobimy, bo miałem dokończyć i tak, a potem zrobimy Resident Evil. Więc myślę, że będzie fajnie. <clears throat> Jak teraz mam to zrobić? A, tu jest pudło. Oj, oj, oj. A, dobra, już widzę. Dobra. Nie jestem taki głupi. Jestem, ale dobra, nieważne. Tu na górę, tutaj ten, łapie nas, cofamy się. Dotąd. Git. Odczepiamy się. <clears throat> Przesuwamy pudło. Cyk. I lecimy, przesuwamy się. I lecimy dalej w grę. Pchaj mnie! <clears throat> Ja tu powinienem chyba stanąć. Dobra. Albo nie. Lecimy dalej. Ej, gdzie ty idziesz bez mojej zgody? Ja już widzę, co trzeba zrobić. Okej, mamy. No i dupa. <laughs> No i co teraz?
A tu jest kolejny, widzę. Co jest? Steruję jednym i drugim. O ja pierniczę. Żyjesz? Nie. A jak miałem się odczepić, nie odczepiając siebie? Bo to jest interesujące dosyć. Okej. Co ja mam zrobić? Przecież nie odsiepię. Okej. Dupa nie okej. A dobra, okej, rozumiem. Już, po to mi ta kładka. Po to mi ta kładka. Już ja rozumiem wszystko. Tutaj nakładeczkę, teraz tu, teraz tak. Łap się tego. Teraz bam, odczepiamy się. Przyczepiamy się znowu <clears throat> i lecimy dalej z naszym panem, <clears throat> który jest dobry, fajny, nie wiem co jeszcze. No po prostu jest dobry. Pcha nas przez całą drogę. O cholera, co to jest na dole? Co to za włas? Do Godzilli pewnie. Paj! Paj! A, do końca już. A ja mam tam spaść najprawdopodobniej. Dobra. No ja tu nie widzę innego rozwiązania, trzeba tam po prostu spaść. Gdzieś tutaj. Nie! Ty jesteś głupi, zamiast do końca to trochę i odchyliłem od razu. Wojtek jest głupi. Do końca. I teraz hop! Odczepię się, leć! Jezu, bliziutko. Było blisko, naprawdę blisko. Dobra, płyniemy dalej. Do góry znaczy.
Światło. Dupa. A, pewnie gdzieś w dół mam płynąć. No tu coś jest. Ale moja postać się topi już. Poddychaj sobie. O! Tratwa. Okej. Okej, biegnij, skacz, jesteśmy dalej. Chcę ten guziczek kliknąć. Woda opadła! O! Kolejny guzik, którym pewnie wodę podnosi. No jasne, że tak. O! A tu jest łańcuch. Czekaj, tak. Po lewo trzeba płynąć. No tak. <laughs> Czekajcie. Gasimy. Trzeba speedruna zrobić. Tu du du du. Tu du du du. Tu du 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 du. Nie, nie tak. Czekaj, bo płyniemy w dół. Oj. Się prędzej utopię, niż teraz woda spadnie. <clears throat> Nie dało się tych... Nie ma. Nie dało. Czekajcie. Co my tu w ogóle mamy? Nic. Speedrun. Tu jest łańcuch, do którego chcę doskoczyć, ale nie mogę, bo za wysoko. Do góry. No coś tu musi być. <clears throat> Hello, coś tu jest? No, no. To zagadka z wodą <clears throat> dopiero. <clears throat> Jak ja głupi jestem i tępy! Do samego końca, potem klikamy przycisk z dołu na półkę i lecimy. Jacusiu, Maciusiu, kurde. Kliknij. Dawaj, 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 dawaj. No i proszę bardzo. Ale jestem tępy. <clears throat> A, dobra, no i to teraz tam do wody <clears throat> trzeba popchać. Okej. Git. Teraz klikamy to. <clears throat> Na tą tratwę. I na łańcuch. Oj, teraz z łańcucha możemy wejść na samą górę. Czekajcie, podrapię się. <clears throat> O Jezu, kolejne jakieś... Uj. Nie lubię tego światła. <clears throat> Wiem, co się stanie, gdy się na nie wejdzie. To jest rura, która mnie przed nim ochroni. <clears throat> Już myślałem.
Wiedziałem, że kręcenie... Ej, no jak? Chamstwo. <clears throat> Nie, teraz to by było okropne, nie? No, hamuj. Dobra, teraz korbka w dół. Doskoczysz! Nie doskoczysz. Okej. Nie wiem, co ja sobie myślałem, naprawdę. Doskoczysz? Nie doskoczysz. <gasps> Nie! Ale dostałem w kark. Ui, dobra, nasze dziecko to już jest dziecko. Po prostu. <clears throat> To już jest dziecko. Nie dzieciak. Zdążę, zdążę! Skacz! Dobra, zróbmy sobie już normalnie, czyli no dwa. Te. <laughs> Skacz! Nienawidzę tych światełek. Oj! Jezu, prawie by było. <clears throat> Dobra, skacz! Dobry! Ty, żeby nas nie zjedli zombie, kurde. O jo! Okej, to był dobry wybór. A nie, to oni tylko chrapią. Myślałem, że ich już w zombiaki zamienili. Okej, oby ta rura mnie ochroniła! Drugie! A dobra, do drugie to git. To mam w dupie drugie. Szybko, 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 szybko. Skakuj to! Jezu, dobra, git.
Na farcie. Na dosłownym farcie. Ile już mamy minut nagrania? 15 dopiero, co tak mało? <clears throat> Oj, oj! No dobra, czyli tu w dół. <clears throat> No i po łańcuchu. Oj! Ej, miało być po łańcuchu. Po łańcuchu. <clears throat> Widzowie, chcielibyście Evil Nun Broken Mask? Ja to kiedyś nagrywałem, ale dużo rzeczy się pewnie tam zmieniło. Więc napiszcie w komentarzu albo zrobię ankietę, nie wiem. Zobaczę. Co tam się dzieje w środku? Czemu się A, psy! <clears throat> Okej. Czemu się skradamy? A, skaczemy. <clears throat> Nie, zatrzymałem się! Czemu one zagrażają dzieci? Nie wiem. To tylko dziecko. Dobra, wiem coś zrobić. Patrzcie na to. Ty się tutaj nie wślizgniesz. Nie wejdziesz, tu nie ma szans. Nie umie pływać tak jak ja. Dobra, nurkuję i nara. Ty, on też umie pływać, nurkować. <clears throat> Biegnij, chłopaczku. Biegnij, biegnij! Ja. Obsrałem. O cholera, sm. Dobra, git. No, już wiem, co trzeba będzie robić. Dobra. Już wiem, co trzeba będzie robić. Nara. Nie zrobiłem deski!
Musicie przejść na drugą stronę, by mnie zdobyć. Dawaj, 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 szybko, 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 szybko. Kapitan psów już leci. Ale te psy są głupie. Ej, ała, boli mnie noga. <laughs> Łatwo z wami. O cholera, jasno. Narka, dobra, Essa, dawaj jeszcze raz. Jeszcze jedna runda, jeszcze jedna. Jeszcze jedna runda. Dawaj, dawaj, dzieciaku. Dobra, jeszcze nie wychodzę. Bo to się może źle skoczyć. Te psy za mną mogą wbiec w każdej chwili. Dawać, dawać. <clears throat> Biegnij. Biegnij, dziecię. O, dobra, półkę przewróciłeś to już w ogóle. Ale i tak się mogą tu dostać. Więc no. Dobra, widzowie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. W kolejnym zejdziemy sobie na dół po tej drabinie. <laughs> No i no. Myślę, że wam się spodobało. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. No i papa. Pa.